Jest pani w stanie iść? To tu pani mnie złapie. Tylko byle stąd wyjść, a potem to już będzie dobrze. Ręce panią bolą?
Tu pomalutku teraz.
Ja panią mogę podnieść, co? Podnieść panią? Dam radę, co chyba?
Niech pan mnie trzyma, bo się boję zupełnie już teraz.
Nie, ja tutaj. Pewnie. Dobra. Dobra.
Proszę podjechać od bulwaru.
Pani w sumie chodzi, ale ręce bolą panią, nie?
Dobra, dobra. Próbuję pani. Tak.